Dzisiaj zrobimy bardzo smaczny deser. Nie będzie to tarta, tylko tartaletka, czyli mniejsza forma tarty na bazie kruchych, kakaowych ciasteczek, do tego świeże maliny i beza włoska. Kruche ciastka kakaowe miksuję na drobny piasek, dodaję do tego miękkie masło, mieszam wszystko razem. Jeżeli nie chce się połączyć, możecie zrobić to śmiało rękoma, wtedy się bardzo dobrze wyrobi. Masę dociskam bardzo mocno do dna i do brzegów foremek, żeby bardzo dobrze przylegała i wkładam do lodówki na jakieś 30 minut. Do garnka wsypuję maliny, cukier oraz cukier waniliowy. Wodę mieszam z mączką ziemniaczaną. I teraz słuchajcie, jeszcze nie włączam gazu, ale wlewam to do rondelka. I teraz odpalam gaz i będę sobie mieszał do momentu, aż z tych moich malinek i z mączki, z cukru zrobi się taki fajny kisiel. Na małym ogniu doprowadzam do zagotowania. Wyłączam gaz, dodaję pozostałą część malin, delikatnie mieszam, przelewam do miseczki i odstawiam do przestudzenia. Spody kruche już bardzo ładnie ściągnęły. Możemy dodać ugotowany i przestudzony kisiel. Dzielimy na 4 równe części, wyrównujemy i wstawiamy do lodówki na kolejne 30 minut. Ja za chwileczkę wleję białka do misy miksera i będę powoli ubijał, a wy w międzyczasie sobie zerknijcie na playlistę z przepisami na desery. Tam naprawdę znajdziecie dość dużo inspiracji. Do rondelka wlewam wodę z cukrem, gotuję do momentu, aż temperatura osiągnie 116-118 stopni. Gdy temperatura cukru jest już odpowiednia, cienkim strumieniem wlewamy gorący syrop do ubijających się białek. Gotową bezą włoską szprycujemy nasze tartaletki, opalamy palnikiem i dekorujemy świeżymi malinami. Jeszcze tylko mały zielony akcencik. Moje tartaletki malinowe z bezą włoską są gotowe. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi przepisami, zaznaczcie dzwoneczek. Jak się podobało, łapka w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!